Dzisiaj przygotowałem dla was kolejnych 5 futurystycznych rzeczy, które zobaczycie jeszcze za swojego życia. Prawdopodobnie. Wielu z nas wolałoby żyć w świecie, gdzie rak to nie choroba, jaką trzeba się martwić, jednak walka z nim to ciężka przeprawa. Niektórzy naukowcy uważają nawet, że nigdy nie uda się wynaleźć lekarstwa przez wzgląd na ludzką anatomię. Możemy jednak liczyć na lepsze kuracje, mniej szkodliwą i mniej inwazyjną medycynę. Tak jak bardziej precyzyjna chemioterapia, która nie oddziaływuje na cały organizm, albo nanoroboty redukujące ból i skutki uboczne chemii. Oprócz większego komfortu podczas terapii przydałoby się także skuteczniejsze zwalczanie nowo powstających komórek rakowych. Pomimo wszelkich zagrożeń związanych ze zmianą klimatu, ludzkość niewiele robi, aby w jakimkolwiek stopniu poprawić tę sytuację. Można by jednak za pomocą geoinżynierii zredukować ilość emisji CO2 do atmosfery. Dosłownie wyssać go z powietrza. Zaplanowano w tym celu produkcję sztucznych drzew i dokarmiania fauny w oceanach, jednak żaden z tych projektów nie dzieje się na skalę globalną. Tak naprawdę to nie wiadomo, jak będzie wyglądać technologia za 20 lat. VR niby istniało już 20 lat temu, a tak naprawdę to dopiero teraz coś zaczyna dziać się w tej dziedzinie. Ciekawe, czy kiedyś będzie dało się wrzucić zawartość całego mózgu do internetu i istnieć w postaci cyfrowej. Raczej w przeciągu najbliższych lat nie zobaczymy czegoś takiego, ale na pewno będzie to temat brany pod uwagę. Najpierw myszy, potem małpy, a w końcu ludzie wrzuceni do sieci. Aplikacje zastępujące prawdziwych lekarzy. Niby już coś takiego istnieje, ale nie w ogólnodostępnej formie. W skrócie jest to aplikacja, która diagnozuje osobę i wypisuje receptę na leki. Sprawdza ona puls, oddychanie, ślinę oraz krew. Nie jest to jednak technologia obecnie używana, ponieważ jest zbyt słabo rozwinięta i może wypisać leki zdrowemu człowiekowi. Według naukowców ciemna materia stanowi 23% całego wszechświata. Być może w przeciągu kilkudziesięciu lat uda się odkryć jej sekrety. Wiemy o jej istnieniu ze względu na oddziaływania magnetyczne, jakie wytwarza, jednak nie potrafimy wykryć źródła tych oddziaływań. Niektórzy sugerują, że nasz wszechświat jest pierścieniem wokół gigantycznej czarnej dziury, która powoli wciąga nas ku sobie. Według nich istnieją różne wszechświaty, które dostępne są jedynie po przejściu przez tą dziurę. Jakakolwiek jednak jest prawda, zbadanie ciemnej materii przybliżyłoby nas o krok do zrozumienia natury naszego wszechświata. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie o ocenie i komentarzu. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału, klikając w czerwony przycisk na dole. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.